Czy kiedykolwiek zastanawialiście się, gdzie na naszej planecie panują najbardziej ekstremalne zimowe warunki? Gdzie termometry wskazują niewyobrażalnie niskie wartości, a śnieg i lód stają się nieodłącznym elementem codzienności? Witajcie w świecie mrozu, gdzie natura odsłania swoje najchłodniejsze oblicze. Absolutnym liderem wśród mroźnych miejsc jest Antarktyda, a dokładniej stacja badawcza Wostok. W 1983 roku zanotowano tam rekordową temperaturę wynoszącą minus 89,2 stopnia Celsjusza. Położona na wysokości niemal 3500 metrów nad poziomem morza, stacja jest jednym z najbardziej odizolowanych miejsc na Ziemi. Bezpośrednio pod nią ukryte jest jezioro Wostok, gigantyczny zbiornik wodny zamknięty pod 4-kilometrową warstwą lodu. Odkryte w nim mikroorganizmy sugerują, że życie potrafi przetrwać nawet w ekstremalnych warunkach. Jeśli szukamy rekordowo zimnych miejsc zamieszkanych przez ludzi, nie sposób pominąć Syberii. W osadzie Ojmiakon, leżącej w Jakucji, zimą temperatura regularnie spada poniżej minus 50 stopni Celsjusza. Rekord odnotowany tam w 1926 roku wyniósł aż minus 71,2 stopnia. W stolicy regionu Jakucku życie toczy się mimo ekstremalnie niskich temperatur, co czyni to miasto jednym z najbardziej fascynujących przykładów ludzkiej wytrzymałości. Najchłodniejszym regionem Europy jest również Rosja. W miejscowości Ust-Szczugier, leżącej w Republice Komi, 31 grudnia 1978 roku zanotowano rekordowe minus 58,1 stopnia Celsjusza. To najniższa temperatura odnotowana na europejskim kontynencie. Również w innych rejonach Rosji temperatury zimą często spadają poniżej minus 30 stopni, co czyni ten kraj liderem zimowych ekstremów. Poza Rosją najchłodniejsze miejsca Europy znajdują się w krajach nordyckich. W Szwecji odnotowano rekord minus 52,6 stopnia, w Finlandii minus 51,5, a w Norwegii minus 51,4 stopnia Celsjusza. Mieszkańcy północnych rejonów Półwyspu Skandynawskiego od wieków są przystosowani do życia w takich warunkach i potrafią funkcjonować nawet przy wyjątkowo niskich temperaturach. W porównaniu z Syberią czy Antarktydą, Europa wydaje się łagodniejsza, jednak jej zimowe rekordy wciąż robią ogromne wrażenie. Polska, choć nie słynie z arktycznych mrozów, ma swoje miejsca, które potrafią zaskoczyć surowością zimy. Najczęściej nazywanym polskim biegunem zimna są Suwałki i cała Suwalszczyzna, gdzie temperatury często spadają znacznie poniżej zera. Jednak współcześnie najniższe średnie roczne temperatury odnotowuje stacja meteorologiczna Nadleśnictwa Świeradów na Hali Izerskiej. Jest to region, gdzie śnieg potrafi zalegać aż do maja, a mrozy to codzienność nawet wiosną. Nieoficjalny rekord zimna w Rabce, gdzie 10 lutego 1929 roku temperatura miała spaść do minus 46 stopni Celsjusza, wzbudza do dziś wiele emocji. Niestety ten wynik nie został oficjalnie uznany, ponieważ w tamtym czasie brakowało odpowiedniego sprzętu, który mógłby potwierdzić tak ekstremalny pomiar. Z tego powodu za oficjalny polski rekord mrozu uznaje się wynik z roku 1940, kiedy w Siedlcach zarejestrowano minus 41 stopni. Najzimniejsze miejsca naszej planety bledną w porównaniu z lodowatymi zakątkami wszechświata. Mgławica Bumerang, oddalona o 5000 lat świetlnych, osiąga temperatury zaledwie 1 stopień powyżej zera absolutnego, czyli minus 272 stopnie Celsjusza. Zimno potrafi fascynować i przerażać jednocześnie. Choć dla wielu z nas perspektywa odwiedzenia takich miejsc wydaje się niewyobrażalna, nie sposób nie podziwiać siły natury, która tworzy tak ekstremalne warunki. A wy? Odważylibyście się wyruszyć w tak lodową podróż?